Proszę Państwa, ponieważ są tutaj jeszcze ludzie, którzy no, nie są naszymi członkami, może nawet nie wiedzą, dlaczego się zebrali, tak stoją i się pytają, to chciałbym tutaj wyjaśnić. Otóż 7 października roku 1918 Rada Regencyjna ogłosiła niepodległość Królestwa Polskiego. To, co się stało z tą niepodległością, to, że potem oddano tę władzę ludziom niegodnym, to, że Polska po latach 20 niepodległość utraciła, to jest oczywiście inna para kaloszy, ale świętujemy ten dzień, bo ta decyzja Rady Regencyjnej ustanowiła niepodległe państwo polskie. Trwało 20 lat. Nie przypadkiem powiedziano nam, że w roku 89 żeśmy uzyskali państwo polskie i już 1 grudnia 2009 państwo polskie przestało być suwerennym. W tej chwili, proszę Państwa, po podpisaniu traktatu lizbońskiego, za którym notabene głosowało nie tylko PO, ale głosowało i PiS, i pan Ziobro, i pani Kempa, głosowali za tym, i podpisał je pan Lech Kaczyński świętej pamięci ten traktat, i negocjował go Jarosław Kaczyński, który teraz się kreuje na wielkiego obrońcę suwerenności państwa. Jest to jedna klika. Klika, która siedzi w kieszeni Brukseli i wcale nie chce suwerenności Polski. To Jarosław Kaczyński domagał się utworzenia silnej armii europejskiej rok temu w Davos. Pamiętamy to doskonale. Bo póki Unia nie ma armii, a my mamy, no to jeszcze nasza autonomia się jakoś trzyma. I nawet trzyma się, w porównaniu z Europą, trzeba powiedzieć jasno, całkiem nieźle. Całkiem nieźle. My jesteśmy lepsi od Europy. I nie mamy, proszę Państwa, powodu, żeby iść w ślady Europy. Żadnego powodu. Myśmy się rozwijali bez Unii Europejskiej w tempie 8% rocznie. Jak zaczęliśmy wchodzić do Unii Europejskiej, spadło nam do 2%, a jak byśmy jeszcze przyjęli kartę praw podstawowych, to byśmy spadli do ogólnoeuropejskiego 1%. Proste i oczywiste. To, jak mówił świętej pamięci Stefan Kisielewski, to nie jest kryzys, tylko rezultat. My wiemy, dlaczego tak się stało. Mówiliśmy o tym 20 lat temu i dzieje się tak, jak żeśmy powiedzieli. To jeszcze można odwrócić. I tak jak powiedział pan Grzegorz Sowa, jeżeli Polacy w tej chwili nie zrzucą okupacji brukselskiej, jeżeli nie zrzucą rządów bandy czworga, czy teraz już sześciorga nawet, proszę Państwa, to Polacy sami sobie będą winni. Sami sobie będą winni. Ale naszą rolą, ludzi, którzy wiedzą, Jak było, dlaczego tak jest, jak to można naprawić, jest głosić tę nowinę wszystkim. Państwa. To jest nasze historyczne zadanie. Pan Grzegorz Sowa ma rację. To jest unikalna okazja. Proszę Państwa, odśpiewamy jeszcze hasło naszego marszu. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś nas osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Dziękuję Państwu. Zgromadzenie uważam za zamknięte. Członkowie Kongresu Nowej Prawicy udają się z wolna do hotelu Bristol. Już o 2:00 będzie tam posiedzenie konwentyklu. Od, proszę Państwa, 2:30 będzie posiedzenie konwentu partyjnego. Przypominam, że prawo głosu mają tylko osoby, które były prawo głosu, które były na zwyczajnym konwencie w Łodzi. A to jest konwent nadzwyczajny, który nie ma prawa uprawnień władz, prawda, nie może zmieniać władz. To jest tylko konwent nadzwyczajny, ale wszyscy oczywiście mają prawo być na sali i zabierać głos. Natomiast nie mają tylko prawa do głosowania. Dziękuję wszystkim. Powtarzam, zgromadzenie z tą chwilą jest zamknięte.